Dzień dobry, pani Anno. Grzegorz Łuszczek z TVN.
Dzień dobry.
Pani Anno, rozumiem, dzieciaki zdrowe, wszyscy zdrowi, wszyscy ujemne wyniki.
No. Tak.
Pytanie natury technicznej, musimy zachować wszystkie środki ostrożności, maseczki na pewno, rękawiczki też mamy zakładać, czy maseczki wystarczą?
Tak. Wie pan co, my jesteśmy na dworze, bo z dziećmi wyszliśmy na ogród, więc myślę, że odległość odpowiednia i nie będzie problemu, nie?
Dobra.
Ja dziękuję Bogu, że nasza córka żyje, że została wyleczona i że to się nie potoczyło gorzej, czyli że nie było duszności, nie wylądowała na przykład na intensywnej terapii, albo nie daj Boże musiałabym chować swoje dziecko. Bo ja wtedy nie wiem, w jakim byłabym stanie ja psychicznym albo rodzina i do czego by nas to doprowadziło.
Tak po prostu panią szlag nie trafiał?
Bardzo. To jest taka bezradność. A jeszcze ta taka spychologia, to mnie najbardziej wkurzało, że każdy na każdego, każdy odpycha, każdy jest zajęty. My tak po prostu zawracamy im, powiem brzydko, że mają coś zrobić. My coś od nich wymagamy, tak? Coś chcemy, ale przecież jesteśmy jednym z iluś set osób, które wyzwania, bo coś chcą. I takie to jest frustrujące, nie ukrywam.
Mąż pani Anny, Tomasz, jest górnikiem. Po badaniach przesiewowych przeprowadzonych wśród jego kolegów okazało się, że jeden z górników, z którym pracował w brygadzie, ma wynik dodatni. W związku z tym pan Tomasz został skierowany na kwarantannę, a razem z nim jego bliscy. Na początku nic nie wskazywało, żeby ktoś z pięcioosobowej rodziny był zarażony. W pewnym momencie jednak ich dwuletnia córka zaczęła mieć objawy podobne do tych, które towarzyszą zakażeniu wirusem COVID-19.
Zaczęło się właśnie u naszej Marysi, naszej dwulatki, 38,9, 39 już z kreskami. No, my nie wpadamy w panikę, nie jesteśmy takimi rodzicami, że zaraz ojeju, ojeju, jedziemy do szpitala. I też jeszcze nic nie sugerowało, że moglibyśmy się bać. No gdzieś tam się ten dzwonek mógł obudzić, że a może jednak nie do końca jest wszystko w porządku. No ale jak w sobotę i doszedł jeszcze syn i córeczka druga do tego wszystkiego, no to nie ukrywam, założyliśmy jeszcze gdzieś tam się pojawiło, że i jakiś tam jeszcze z kubką, coś te rzeczy, wie, wirusówka. No jak nic, złapali wirusówkę. No ale jak gorączka w nocy przekroczyła już 40,2 stopnia, to u dziecka, które waży 10 kilo, no uwierzcie mi, no dziecko po prostu leży.
Co powinno rodziców zaniepokoić?
Gorączka, kaszel i duszność. U dzieci z COVID-em stwierdzano takie objawy jak wymioty, biegunkę. Później się pojawił bardzo charakterystyczny objaw, to znaczy zaburzenia węchu i smaku. Okazało się, że ci pacjenci mają wręcz taki metaliczny smak w ustach i czują takie chemiczne zapachy, co było dość charakterystyczne. Dziecko, które przestaje jeść, to się odwadnia i zazwyczaj w ciągu doby dwóch musi trafić do szpitala, dlatego że wymaga nawadniania dożylnego.
Więc taki objaw na pewno powinien być niepokojący. No, każde dziecko z gorączką i no, z tymi objawami, z którymi normalnie zgłaszamy się do lekarza, powinniśmy o COVID podejrzewać.
Rodzice, martwiąc się o dziecko, próbowali wszędzie szukać pomocy. Dzwonili do szpitala w Żorach, w Rybniku, na numer 112, do sanepidu. Wszyscy odsyłali ich jednak z kwitkiem, bo nie mieli wyników testów na koronawirusa. Nikt nie wiedział, gdzie ich skierować, czy do szpitala na wydział jednoimienny dla zakażonych, czy na zwykły oddział pediatryczny.
Skontaktowaliśmy się najpierw ze 112. Pan nam wtedy doradził, że mamy wsadzić córkę do wanny, żeby schładzać, dolewając letniej wody, żeby to ciało się wychłodziło. Mówię, no to chyba się zna, tak? Ale zadzwoniliśmy jeszcze do szpitala też tutaj u nas. I w szpitalu też dostaliśmy poradę, że mamy dzwonić, jak się coś pogorszy, przeciwgorączkowe, obserwować.
A przez ten czas nie miała pani ochoty nie przejmować się tą kwarantanną, tylko zapakować dziecko i pojechać do szpitala i powiedzieć, że no jest coś nie tak.
Ale powiem tak, nie przesłano do nas karetki, kiedy córka miała 40 stopni, a kiedy pojadę, bo będzie miała 37,4, to tym bardziej nie udzielał mi pomocy, tak? Jesteśmy tak zawieszeni. Myślę, że system w ogóle zapomniał o nas, o ludziach na kwarantannie. Nie uwzględnili w ogóle tej sytuacji, tego całego problemu.